Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite.pl/Radio WNET.
Dzień dobry. Gościem Wojen Think Tanków jest dzisiaj Piotr Swaczyna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stara łódzka opozycja, drukarz i wydawca Biuletynu Informacyjnego NZS-u w stanie wojennym. W życiu zawodowym człowiek IT, ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać ani o cyberbezpieczeństwie, ani o sztucznej inteligencji, ani o zagrożeniach i szansach płynącej z tejże. Dzisiaj się skupiamy na wolności przekazu, głównie na tym, jak ją dzisiaj ratować. I właśnie obłożony jestem książkami o wojnach informacyjnych i patrzę co najmniej z ciekawością na biuletyn informacyjny, którego jest pan też wydawcą, który swoją czcionką przypomina gazety powielaczowe ze stanu wojennego. A mamy rok 2025. Dlaczego ten biuletyn powraca po 35 latach?
No tak, myśmy w czasie studiów wydawali taki przez 2 lata miesięcznik biuletyn informacyjny i to było coś zupełnie innego, prawda? To znaczy tam był problem z dotarciem do odbiorcy, w tym sensie, że trzeba było wykraść adresy tych ludzi, którzy zdali na studia i dopiero potem zaadresować kilkaset kopert, wrzucić to do kilkudziesięciu skrzynek pocztowych, bo wrzucenie do jednej mogło skutkować tym, że cała ta korespondencja będzie, tego listu do studentów pierwszego roku będzie przejęta. To się 2 razy udało zrobić, biuletynów się ukazało 16. Dzisiaj są zupełnie inne problemy. Rzeczywiście technicznie nie ma problemu. Dlaczego więc wznowiliśmy?
No właśnie, tak.
Ja może zacznę tak, bo było takie stowarzyszenie Studenci dla Rzeczypospolitej, nie wiem, czy ono jeszcze działa, i oni mieli takie piękne hasło.
I to w bardzo podobnej formie.
Każdy ma jakąś pasję, naszą jest Polska. I my, z grubsza rzecz biorąc, też mamy taką pasję, że się interesujemy tym, co się w Polsce dzieje. Po drugie, też się może posłużę takim cytatem. W 2016 roku jeden z profesorów, gdy trwał spór taki bardzo ostry o konstytucję, założył blog pod tytułem Logik czyta konstytucję i napisał tam coś mniej więcej takiego, że ja jestem facetem, który w zasadzie ma swoje zajęcia i powinien się tym zajmować, czym się zajmuje, a nie zajmować się sprawami, na które i tak nie ma wpływu. No ale tak się składa, że przeczytałem tę cholerną konstytucję, potem przeczytałem jeszcze parę rzeczy które się dowiedziałem czegoś, czego się nie dowiedziałem, pokojarzyłem to i jak już się dowiedziałem, to uznał, że warto się tym podzielić. No i my mamy mniej więcej taką samą motywację, że jeżeli czytamy informacje i przychodzą nam oryginalne, to znaczy takie, których nie w mediach głównego nurtu myśli związane z tymi informacjami nie słyszymy, to uważamy, że warto się tym podzielić, tak?
Tą samą pasję. Widzę przed sobą właśnie biuletyn informacyjny NZS, Niezależne Zrzeszenie Studentów z biało-czerwoną flagą. No i ta bardzo charakterystyczna czcionka powielaczowa, a jednocześnie ta gazeta nie różni się tylko czcionką. Przede wszystkim i tak od razu wpada w oko ta ogromna liczba odsyłaczy. To przypomina tak naprawdę wydawnictwo naukowe. Budzi od razu pewien szacunek, ale nawet trudno jest oczywiście to wszystko sprawdzić, ale skąd ten pomysł, żeby właściwie każdemu zdaniu towarzyszył numerek z odsyłaczem do takiej, a nie innej publikacji albo papierowej, albo w internecie, albo polskiej, albo zagranicznej. Skąd ten pomysł?
Tak, no mamy taki zalew informacji, że trudno zweryfikować informacji przemieszanych z dezinformacją, tak? Z fake newsami. Ktoś coś powie i potem media to powtarzają godzinami, a czasem nawet przez tydzień, tak? Robią news z czegoś, co nie miało miejsca i trochę ze smutkiem, a może nawet z pewnym strachem stwierdziliśmy, że całkiem sporo takich newsów, które były wałkowane w mediach głównego nurtu, przez główny nurt rozumiem oczywiście również Republikę i w Polsce 24, były wałkowane. Okazywało się, że tam nie można dotrzeć do tego, czy to jest prawda, tak? W związku z tym my zawsze podajemy, skąd informacje zaczerpnęliśmy, przy czym zawsze staramy się, żeby to były źródła, że tak powiem, wrogie. Pisząc o
Tak zwane wrogie?
tak zwane wrogie, to znaczy w tym sensie, że jeżeli piszemy coś negatywnego o Platformie, to źródłem może być TVN lub Onet. Jeżeli piszemy coś negatywnego o PiSie, to źródłem informacji powinna być Republika, czy Niezależna, czy
To rzeczywiście utrudniliście sobie robotę.
ale to znaczy to znakomicie To znaczy, bo to jest tak, że coś negatywnego o PiSie trudno jest znaleźć w Republice, a o Platformie trudno jest znaleźć w TVN-ie czy w Onecie.
Ja w ogóle się dziwię, że to jest możliwe.
Tu chodzi o to, że to znaczy sama informacja się pojawia, tylko ona jest tak zmanipulowana, tak wywrócona, że lepiej jest sięgnąć do źródła alternatywnego, tak?
Niesłychanie ambitne przedsięwzięcie. I teraz tak, kiedy myślę o wielkich kampaniach dezinformacyjnych, a na takie jesteśmy narażeni coraz bardziej. Dzisiaj patrzyłem na przykład na bardzo, bardzo obszerny życiorys komunistycznego bandyty tak naprawdę, Che Guevary, w polskiej Wikipedii i ilość pozytywnych opinii była nieprawdopodobnie wielka. Negatywnych nie było w ogóle. Podobnie jak pamiętamy skądinąd sympatyczny ruch antywojenny w Stanach Zjednoczonych, przynajmniej sympatyczny w niektórych mediach, który udawał ruch amerykański, ruch rodzimy, był tak naprawdę produktem KGB. I teraz tak patrzę, no, trzymam te biuletyn informacyjny w ręku i wydaje się, że nie mamy szans, że to jest skazane na przegraną. Ponieważ jesteśmy w audycji, która dotyczy think tanków i ich roboty, że tak powiem, to napiszę, zacytuję jednak Carnegie Endowment, który pisze, istnieją mocne dowody w swoim raporcie, zresztą znakomitym, że upadek małych i lokalnych mediów doprowadził do erozji zaangażowania obywatelskiego, do erozji wiedzy, do erozji zaufania i pomaga dezinformacji proliferować. No to w takim razie rzeczywiście macie taki argument jakby za sobą. Za taką właśnie pasją, za taką akcją wzmocnienie lokalnego dziennikarstwa czy o mniejszej skali może w jakiś sposób prawdopodobnie wpływać na takie trendy. Czy w sposób wystarczający, tego nie wiem, ale cieszę się, że taką opinię w Carnegie Endowment mogłem znaleźć. Podoba się panu ta opinia?
Tak, no ja, bardzo byśmy chcieli, żeby biuletyn był choć jakąś tam, powiedzmy, cegiełką w tamie stawianej dezinformacji, czy to się tam ma szansę udać. Powiem tak, że on między innymi dlatego jest krótki, tak? To jest takie resumé z ostatniego miesiąca i na 3 strony, mimo że Korci, żeby więcej komentarzy umieścić, ale mamy niestety takie przekonanie, że więcej niż 20 do 30 minut to nikt raz w miesiącu na lekturę nie poświęci. A tu jest istotne, żeby choć jedna osoba zainteresowała się jakimś newsem i zreflektowała, że w wyniku czytania samych nagłówków wiadomości jest po prostu no, oszukiwana, tak? Bo to widać takie rzeczy, tak?
Biuletyn informacyjny trzeba nauczyć się też czytać, jak sądzę. Ja mówię o papierowym wydaniu i o charakterystycznej czcionce, ale mogę Państwu zapewnić, że on też jest bardzo łatwo do znalezienia, tak, do odczytania w internecie. Fragment biuletynu jest poświęcony praworządności, skoro mamy ogromne kłopoty, ale ja zacznę od czegoś innego, od takiego bardzo dużego konkurenta, nie wiem czy waszego bezpośrednio, ale chodzi o niemiecką gazetę Süddeutsche Zeitung. Możemy chwilę? Już cytuję fragment świeżego bardzo, przedwczorajszego bodajże, artykułu w Süddeutsche Zeitung, który mówi: rząd Tuska rozpaczliwie potrzebuje widocznych sukcesów. Udało się wdrożyć pewne świadczenia socjalne, ale nie nastąpił powrót do praworządności. Unia Europejska uwolniła już zablokowane fundusze wkrótce, zaraz po objęciu urzędu przez Tuska, wiedząc, że pod jego kierownictwem wszystko wkrótce będzie zgodne z prawem Unii Europejskiej. A Trybunał Konstytucyjny pozostaje jednak w ręku sędziów bliskich PiS-owi i nie może być uważany za niezależny sąd. Przedziwny dla mnie to jest tekst, przedziwne treści trafiają do dziennika bądź co bądź o kiedyś o dużej renomie, dlatego że mi się to kojarzy z absolutnie wschodnią, z tych najgorszych lat 50. Manipulacją. Co pan o tym sądzi?
No to jest, ja bym powiedział, że to jest klasyczny Orwell, tak? Zmiana podstawą jest zmiana znaczenia słów. Ministerstwo
<laughs>
Pokoju prowadzi wojnę, Ministerstwo Prawdy zajmuje się najbardziej brutalnym kłamstwem, tak? To jest podstawą, tak? Bo jeżeli tam się pojawiło coś takiego, że przywracanie praworządności, no to jest dokładnie odwrotnie, tak? To znaczy PiS miał oczywiście, jak to nawet powiedział w TVN-ie, tak? Który jechał po bandzie, miał takie, natomiast to, co się dzieje dzisiaj, no to jest w wielu przypadkach tak łamanie, tak ewidentne łamanie prawa, tak? Natomiast w tym materiale, który pan cytował, Milcząco przyjęto aksjomat o rzekomo potwornej dewastacji praworządności poprzednio i teraz się opisuje próby przywrócenia status quo ante. No, pomijając.
Właśnie, ja się tak zastanawiam, czy ta, bo autorką teraz nie pomnę z imienia i nazwiska, Süddeutsche Zeitung jest korespondentka na Europę Środkowo-Wschodnią. Zastanawiam się, czy ona rzeczywiście niczego nie wie, ale wydaje mi się, że tak nie jest, że ona mniej więcej wie, na co wszystko to polega. Natomiast daje tutaj bardzo taką tezę i propagandową, chciałem powiedzieć, ale propaganda czasami jest szlachetna. A to jest po prostu stalinowska manipulacja, tak mógłbym powiedzieć. I jeszcze ten ton pretensji, że Unia Europejska uwolniła te fundusze i że wierzyła, że wszystko będzie tak jak trzeba i że Trybunał Konstytucyjny nie będzie w rękach sędziów bliskich PiS-owi. I proszę. I takie rozczarowanie, przy czym łączę tutaj rzeczywiście niedawne, bardzo, bardzo słabe wyniki w sondażach Prawa i Sprawiedliwości właśnie z tym, że nie wszystko zostało zrobione w praworządności, co już jest taką właśnie licencją na pewną tezę, która jest absolutnie niesprawdzona. No i takie rzeczy dostajemy również nie tylko okazuje się z tych imperiów zła, tak, to znaczy o kremlowskiej, o manipulacji, dezinformacji już mówiliśmy, ale okazuje się, że ten spływ informacji może być i manipulujący z innych stron. I teraz właśnie bardzo się cieszę, że ten fragment biuletynu poświęcony jest praworządności. I zaraz zacytuję ten fragment, który mnie zaciekawił niesłychanie. Ja się jeszcze nie nauczyłem czytać tego biuletynu informacyjnego, ale będę bardziej systematyczny. A w waszym fragmencie jest tak. Najpierw Trybunał Konstytucyjny orzekł, że uchwała Sejmu powołująca Komisję do spraw Pegasusa jest nielegalna. I tutaj od razu, choć Konstytucja nie daje Trybunału Konstytucyjnemu prawa do oceny uchwał. Zdanie antypisowskie trochę, w cudzysłowie. Ale potem rząd uchwalił, że nie będzie publikował orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, mimo że to jego psi obowiązek. I tak dalej. Można przechodzić jakby od faktu do faktu, żeby widzieć, co się z tą praworządnością dzieje. Jeszcze jeżeli chodzi o publikowanie orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, to wydawcy mówią, że tą zabawę zaczął jednak rząd PiSu, milcząco udając, że niewygodne wyroki nie istnieją. No ale to, co robił już rząd Koalicji Obywatelskiej, to już przekracza wszelkie granice. Oficjalnie ogłosił w Monitorze Polskim, że odmawia publikacji orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. Proszę Państwa, to jest fascynujące, to warto czytać sobie codziennie, żeby zwiększyć poziom adrenaliny we krwi. Także gratulacje ogromne. I to tylko fragment. To tylko fragment. Ja sądzę, że przy praworządności będziecie dalej. Czy to jest wasz cel, zadanie?
No, znaczy, nie tylko praworządność, był taki materiał o OZE, ale tu przy praworządności no, staramy się zachować w jakiś sposób obiektywizm to jest złe słowo, bo to jest, sugeruje jakieś takie próbę przekonania o tym, że ja to jestem obiektywny, a wszyscy inni subiektywni. Nie o to chodzi. Staramy się analizować informacje, tak? No, Trybunał Konstytucyjny może oceniać zgodność ustaw z konstytucją, rozporządzeń z ustawami i z konstytucją, natomiast nie ma prawa oceniać uchwał Sejmu, tak?
Tak.
Faktem jest, że rząd PiS-u nie publikował orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego za czasów Rzeplińskiego, ale robił to w szarej strefie, że tak powiem, to znaczy nie, udawał, że ich nie ma. No, nie ma przepisu prawa, który nakazuje rządowi opublikować w ciągu tygodnia, więc no właśnie to jest ta jazda po bandzie, nie? Natomiast rząd obecny wprost ogłosił, że nie będzie publikował tych orzeczeń, co już jest ewidentnym złamaniem prawa, tak? Ale to dotyczy nie tylko, był taki w jednym z poprzednich numerów był taki materiał o tak zwanych odnawialnych źródłach energii, tak zwanych, dlatego że gdyby istniały odnawialne, to by było perpetuum mobile, gdzie próbowaliśmy wyliczyć ceny energii z takich źródeł i ceny energii ze źródeł konwencjonalnych i nie byliśmy w stanie, mogliśmy tylko zrobić tak nie po inżyniersku, opisowo, jakie są źródła kosztów przy OZE i przy takich źródłach konwencjonalnych, ponieważ nie natrafiliśmy na rzetelne źródła, bo mamy, krótko mówiąc, energetyków, zwolenników węgla, zwolenników wiatraków, zwolenników paneli i każdy podaje swoje dane źródłowe, tak? Co nie znaczy, że oni są, że tak powiem, wszyscy siebie warci. Jedni podają pewnie prawdziwe dane, tylko że my nie mając materiału, aparatu do tego, żeby zweryfikować, kto podaje te dane, w związku z tym pominęliśmy liczby, koncentrując się na faktach. Nie? I to jest właśnie, staramy się analizować to, co do nas dociera, no i prezentować czytelnikom.
No i znowu, ponieważ jesteśmy w audycji, która dotyczy też różnych analiz think tanków, wy trochę spełniacie tą rolę, to powiem, że jeżeli chodzi o sprawę klimatu i OZE i odnawialnych źródeł energii, pojawiła się już kilka miesięcy temu książka Warsaw Enterprise Institute o traktująca właśnie o sprawach klimatu pod tytułem Fałszywy alarm i takie mam wrażenie, że autor robi to samo, to znaczy stara się w sposób bardzo rozsądny rozprawiać z pewnymi tezami publicystycznymi, odwołując się do prawdy. A jego model myślenia o klimacie jest bardzo ciekawy, kiedy mówi, że owszem, problemy klimatu są istotne, ale tak naprawdę nie mogą one przesłaniać innych problemów, na przykład krajów, które są na nieco niższym poziomie rozwoju, dlatego że one sobie w takim modelu, który proponuje na Bruksela, sobie po prostu nie dadzą rady, a koszty zarżną jakikolwiek rozwój. To tak na marginesie, ale chciałem wymienić jeszcze jedną nazwę think tanku, tym razem polskiego Warsaw Enterprise Institute. Ale tak patrzę dalej na materiały Biuletynu Informacyjnego. Ja nie będę wymieniał, zainteresowanych odsyłam, żeby szukali Biuletynu Informacyjnego w internecie. Więc nie będę już mówił o tym, co trochę już wiemy, to znaczy o ściganiu na przykład przez Niemcy europejskim nakazem aresztowania tego pana, który zajął się troskliwie pewną istotną dla Putina infrastrukturą, to znaczy chodzi o wysadzenie Nord Stream 2 oczywiście. I teraz ciągle jestem zaciekawiony tym wątkiem praworządności. Tutaj inne elementy się też pojawią i tak się zastanawiam, uważałem to w pewnym momencie za świetny pomysł, że będziecie przesyłać te biuletyny do ministra Żurka.
<laughs> Nie, Migis, polityków w ogóle prawie jak na lekarstwo na liście wysyłkowej nie ma, to znaczy to jest bezcelowe, tak? To są, to znaczy dają, może tak, znowu przypomnę takie zdarzenie z lat 80., trochę tylko zachowując proporcje, to trzeba, muszę podkreślić, żeby zachować proporcje. Byliśmy wzywani na przesłuchania na bezpiekę, no bo oni wiedzieli, że tu jest wydawany taki biuletyn, no i konsultowali się koledzy, co tam, jak się zachowywać, co mówić, jak tego, no i jeden nie posłuchał, że najlepiej to się nie odzywać i nie dać się wciągnąć w rozmowę i wrócił z takim tekstem: słuchajcie chłopaki, ja go prawie przekonałem, tego UBK. No. <laughs> Więc nie przyjął do wiadomości, że on był impregnowany na wszelkie argumenty. Politycy niestety Przeważnie też są impregnowani na argumenty, ale podkreślam, że należy proporcje zachować do tej tamtej anegdoty, tak? Nie porównuję absolutnie polityków do tych ubeków. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że raczej chodzi nam o elektorat, o wyborców, o tym, żeby i nie o to, żeby ludzie się nawet zgadzali z tym, co my piszemy, tylko żeby zaszczepiać jakiś skłonność do samodzielnej analizy tekstów, tak?
Szukałem różnych przykładów działań obrony przed dezinformacją, również przed tą najgroźniejszą bodaj teraz, znaczy dezinformacją Kremla. To ciekawe, że cały szereg think tanków zgadzał się, że najlepiej przygotowane do tego są państwa bałtyckie. Niektórzy mówią o roli takiego centrum natowskiego, Strategic Communication Center of Excellence w Rydze. I także mówią o połączeniu różnych, różnych strategii, gdzie również ta prasa, która wynika z pasji poszczególnych ludzi, ta prasa, która jest albo mniej nakładowa, nie mainstreamowa, a lokalna, też jest tym elementem strategii, która powinna mieć różne, różne elementy, także ja bym nie rezygnował mimo wszystko, żeby jakimś ministrom biuletyn informacyjny wysyłać.
To znaczy wykluczone nie jest, z tym, że to się, wie pan, to się tak, tak nie, to nie jest, znaczy nie jest tak, że jest zerowo, nie?
Może w celofanie.
Natomiast to raczej jest ostatni wybór, wie pan, no ja powiem tak, w 89 roku był strajk studentów tuż przed wyborami czerwcowymi i w Ogólnopolskim Komitecie Strajkowym miałem kolegów Grześka Schetynę, Mariusza Kamińskiego i Jacka Protasiewicza, tak? <laughs> Czyli
No tak, to z bardzo różnych miejsc teraz politycznie.
to się wszystko, tak, to się rozeszło. Aha, jeszcze tu w Łodzi jest kolega Janek Waliszewski, który był delegatem naszym na zjazd podziemny NZS-u i który jest ze środowisk narodowych. Więc to się, towarzystwo się rozeszło, że tak <laughs> powiem, zupełnie we wszystkie strony świata.
Towarzystwo się rozchodzi, ale towarzystwo może dbać o wolność przekazu. Tymczasem są zakusy, żeby ta wolność przekazu była bardzo ograniczona, więc dobrze jest robić to, co do jakiegoś stopnia robimy. Podobno też zniknęła propozycja kontrola czatu, która była proponowana przez Brukselę, ale to już jest troszeczkę inny wątek, bo byśmy tutaj wrócili do tego wszystkiego, co grozi też porozumiewaniu się w internecie. Ja tutaj zacytuję, może na koniec, taką panią Hassan, notabene z Human Rights Watch, która Na Światowym Forum Ekonomicznym podkreśliła, że no dobrze, moderacja może być, pewne działania mogą być, ale pamiętajmy o tym, że ona ma chronić nas, a nie uciszać i że nadmierna regulacja grozi znowu powrotem do autorytarnej kontroli i to w tych miejscach, których myśmy się nie spodziewali, w tych miejscach, które miały być oazą demokracji i nagle nią przestają być. Biuletyn Informacyjny też temu służy, żeby nie uciszać, ale zaczynać rozumieć. Piotr Swaczyna był naszym gościem Wojny Think Tanków.
Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję bardzo i do widzenia, do usłyszenia za tydzień.
Do widzenia.